Uwaga! Film jest parodią i powstał wyłącznie w celach humorystycznych.
Kaczyński i Tusk poszli na ryby i złowili złotą rybkę. Rybka tradycyjnie powiedziała, że jeśli ją wypuszczą, spełni im trzy życzenia. Kaczyński i Tusk zaczynają na zmianę wymieniać swoje prośby.
Chcę, żeby premier mógł bezkarnie decydować o wszystkich nominacjach w rządzie i mieć większą władzę niż prezydent.
Mówi z uśmiechem Tusk.
Dobrze, od teraz premier będzie miał takie prawo.
Odpowiedziała rybka.
Ja chcę mieć luksusowy pałac, gdzie będę mógł odpoczywać i robić, co tylko zechcę.
Mówi Kaczyński.
Nie ma problemu. Będziesz miał luksusowy pałac z wszelkimi wygodami.
Odpowiedziała rybka i poprosiła Tuska o drugie życzenie.
Chcę, żeby premier miał władzę nad absolutnie wszystkimi mediami w kraju, żeby mógł kontrolować informacje i o wszystkim decydować.
Dobrze, premier będzie miał teraz pełną władzę nad wszystkimi mediami.
Odpowiedziała złota rybka i zapytała Kaczyńskiego o kolejne życzenie.
Chcę flotę limuzyn z kierowcami na każde zawołanie, aby móc poruszać się z pełnym komfortem i elegancją.
Mówi Kaczyński. Złota rybka trochę się dziwi, ale spełnia to życzenie i pyta Tuska o jego ostatnie życzenie.
Chcę, żeby kadencja premiera była dożywotnia, żeby mógł rządzić bez ograniczeń czasowych i martwienia się o kolejne wybory.
Nie ma problemu. Kadencja premiera jest od teraz dożywotnia.
Odpowiada złota rybka, po czym pyta Kaczyńskiego.
A jakie jest twoje ostatnie życzenie?
Kaczyński uśmiecha się szeroko, patrzy na Tuska i mówi:
Chcę być premierem.
Tusk, Kaczyński i groźny, głodny więzień siedzieli w celi. Kaczyński podchodzi ze swoim ostatnim kawałkiem kiełbasy do Tuska i pyta.
Donald, chcesz?
Tusk spojrzał na kiełbasę podejrzliwie. Wiedział, że Kaczyński zawsze ma jakiś ukryty plan, więc przez chwilę się zastanawiał, ale w końcu odpowiedział.
Nie, dzięki. Nie nabiorę się na te, na te twoje sztuczki, Jarek.
Kaczyński wzruszył ramionami i podszedł z kiełbasą do głodnego więźnia, który ledwo trzymał się na nogach z wycieńczenia.
Chcesz kiełbasę?
Zapytał Kaczyński, podając ją więźniowi. Wygłodzony więzień, patrząc na smakowitą kiełbasę, myśli sam do siebie.
Pewnie chcę coś w zamian, ale zjem kiełbasę, nabiorę siły i jakoś sobie poradzę, cokolwiek by nie chciał.
Po chwili przemyśleń mężczyzna kiwnął głową i odpowiedział.
Tak, chcę, daj tą kiełbachę.
Więzień zjadł kiełbasę łapczywie, nie zostawiając ani okruszka. Po chwili Kaczyński z uśmiechem pełnym zadowolenia zapytał.
Zjadłeś?
Tak, zjadłem. Dzięki.
Odpowiedział więzień, oblizując palce.
Masz teraz siłę?
Dopytywał Kaczyński, nadal uśmiechnięty.
Tak, mam teraz dużo więcej siły.
Potwierdził więzień, czując przypływ energii. Kaczyński nachylił się i mówi do więźnia.
To teraz powinieneś mi się odwdzięczyć.
Więzień spojrzał na Kaczyńskiego z lekkim zdziwieniem i pyta.
Dobra no, co mam zrobić?
Kaczyński wskazał na łóżko Tuska i mówi.
Widzisz to łóżko?
No widzę no.
Pod nim w skrzynce Tusk trzyma słodycze. Mam smaka na tofifi.
Donald Tusk i Jarosław Kaczyński dostali wyzwanie, aby wymyślić jakąś ładną nazwę koloru, która będzie reprezentować ich partię w nadchodzących wyborach. Jarosław po godzinach dumania wymyślił nazwę Europejski Błękit. Podekscytowany dzwoni do Donalda Tuska i pyta.
Donald, jaką nazwę koloru wymyśliłeś?
Jeszcze nie zdecydowałem. A ty?
Europejski błękit.
Odpowiada Kaczyński. Donald odłożył słuchawkę z uśmiechem, knując w głowie podstępny plan. Jako że ma silne powiązania z Unią Europejską, postanowił sprytnie przywłaszczyć sobie nazwę Kaczyńskiego, tak aby ten niczego nie podejrzewał. Na wspólnej konferencji prasowej dziennikarz pyta.
Panie Mentzen, jaką nazwę koloru pan wybrał? Narodowa czerwień. Dobrze. A pan, panie Tusk?
Hm, europejski błękit.
Odpowiada podekscytowany Tusk, patrząc z uśmiechem na Kaczyńskiego.
Świetnie. A teraz posłuchajmy, co wymyślił pan Kaczyński.
Na to Kaczyński, patrząc z irytacją na Tuska, mówi.
Przeklęty ryży!
Kaczyński i Tusk poszli na ryby i złowili złotą rybkę. Rybka tradycyjnie powiedziała, że jeśli ją wypuszczą, spełni im trzy życzenia. Kaczyński i Tusk zaczynają na zmianę wymieniać swoje prośby.
Chcę, żeby premier mógł bezkarnie decydować o wszystkich nominacjach w rządzie i mieć większą władzę niż prezydent.
Mówi z uśmiechem Tusk.
Dobrze, od teraz premier będzie miał takie prawo.
Odpowiedziała rybka.
Ja chcę mieć luksusowy pałac, gdzie będę mógł odpoczywać i robić, co tylko zechcę.
E, Mówi Kaczyński.
Nie ma problemu, będziesz miał luksusowy pałac z wszelkimi wygodami.
Odpowiedziała rybka i poprosiła Tuska o drugie życzenie.
Chcę, żeby premier miał władzę nad absolutnie wszystkimi mediami w kraju, żeby mógł kontrolować informacje i o wszystkim decydować.
Dobrze, premier będzie miał teraz pełną władzę nad wszystkimi mediami.
Odpowiedziała złota rybka i zapytała Kaczyńskiego o kolejne życzenie.
Chcę flotę limuzyn z kierowcami na każde zawołanie, Aby móc poruszać się z pełnym komfortem i elegancją.
Mówi Kaczyński. Złota rybka trochę się dziwi, ale spełnia to życzenie i pyta Tuska o jego ostatnie życzenie.
Chcę, żeby kadencja premiera była dożywotnia, żeby mógł rządzić bez ograniczeń czasowych i martwienia się o kolejne wybory.
Nie ma problemu. Kadencja premiera jest od teraz dożywotnia.
Odpowiada złota rybka, po czym pyta Kaczyńskiego.
A jakie jest twoje ostatnie życzenie?
Kaczyński uśmiecha się szeroko, patrzy na Tuska i mówi.
Chcę być premierem.
Donald Tusk mówi do syna.
Synu, znalazłem ci wspaniałą kandydatkę na żonę.
Ale tato, sam potrafię znaleźć sobie dziewczynę. Kto to jest?
To córka Ursuli von der Leyen.
Super, trzeba było tak od razu.
Donald Tusk udaje się do Ursuli von der Leyen na rozmowę.
Dzień dobry pani. Wydaje mi się, że znalazłem doskonałego kandydata na męża pańskiej córki.
Wie pan, ale ja nie szukam męża dla mojej córki.
Ależ to wiceprezes Europejskiego Banku Centralnego.
Dodał Tusk, na co Ursula odpowiedziała.
Cudownie! To zmienia postać rzeczy.
Następnie Donald Tusk udaje się do prezesa Europejskiego Banku Centralnego.
Witam pana, panie prezesie. E, przychodzę z dobrą nowiną. Mam idealnego kandydata na wiceprezesa w pańskim banku.
No tak, ale ja nie szukam nikogo na tę posadę.
Donald Tusk nie poddaje się i dodaje.
Jest pan pewien? To zięć Ursuli von der Leyen.
O, chyba że tak.
Syn Donalda Tuska postanowił się żenić, więc idzie porozmawiać ze swoim ojcem.
Tato, zakochałem się i będę się żenił. Ona też mnie kocha i będzie nam wspaniale.
E, no dobrze, synu, ale wiesz, zanim podejmiesz tak ważną decyzję, muszę ją poznać.
Oczywiście, tato. Przyprowadzę ją, ale żeby było ciekawiej, przyprowadzę też dwie inne koleżanki, a ty zgadniesz, która jest moją wybranką.
No dobrze, synu, niech i tak będzie. To może być interesujące.
Następnego dnia syn przyprowadza trzy dziewczyny. Dziewczyny siadają na kanapie, a naprzeciwko nich staje Donald Tusk. Przygląda się im uważnie, patrzy na każdą z osobna, analizuje, aż w końcu mówi.
To ta ruda pośrodku.
Syn zaskoczony pyta.
Dokładnie, tato. Skąd wiedziałeś?
Donald Tusk z uśmiechem odpowiada.
Synu, ty rzadko podejmujesz normalne decyzje, a ta ruda wygląda na wyborcę PiSu.
Donald Tusk trafił do więzienia. Wchodzi do celi pełnej groźnych więźniów, aż w końcu jeden z nich, wyglądający na szefa grupy, od razu rzuca się na nowego.
Za co cię posadzili, Tusk?
Za figle.
Odpowiada spokojnie Tusk.
Za jakie figle? Co ty będziesz kit wciskał? Gadaj, bo po tobie!
No poważnie, mogę pokazać, jak mi nie wierzysz.
Mówi Tusk z lekkim uśmiechem.
Ta? No to pokaż.
Donald Tusk, zachowując niezachwiany spokój, podnosi wiadro, które w celi pełni funkcję ubikacji i z rozwagą wylewa jego zawartość na drzwi. Pozostali więźniowie obserwują go z wyraźnym niedowierzaniem, zastanawiając się nad jego zamiarami. W momencie, gdy strażnik otwiera drzwi, Tusk z chirurgiczną precyzją wylewa resztę zawartości wiadra prosto na niego. Zanim strażnik zdążył zareagować, Tusk szybko odstawił wiadro na miejsce i stanął obok drzwi, przyjmując pozycję na baczność. W celi zapada głucha cisza, wszyscy więźniowie wpatrują się w Tuska z szeroko otwartymi oczami. Po chwili drzwi otwierają się szerzej, staje w nich gromada rozwścieczonych klawiszy, w tym jeden wysmarowany zawartością wiadra. Najbardziej wkurzony klawisz, cały wysmarowany, mówi:
Tusk, ty się lepiej odsuń na bok, żeby ci się przypadkiem nie oberwało.
Chcesz zobaczyć więcej śmiesznych dowcipów? Nic prostszego. Wystarczy, że klikniesz film, który wskazuje strzałka. Miłego oglądania.